Zaczynamy, słuchajcie, pojedynek na nowym Mirażu. Troszkę zalanym, troszkę tutaj zalesionym, na pewno opuszczonym, ale jakże pięknym Mirażu. A dzisiaj gramy Gunskill, czyli tryb, na którym, e, w którym macie skille na konkretnej broni, czyli na przykład na kosie macie co innego, na uspie macie co innego. Jak wyrzucicie, wyrzucicie broń i zbierzecie ją od kogoś, to też macie po prostu skilla na broni. Mam nadzieję, że to jest jasne. Najczęściej na nożu są skille typu jakiś wallhack, typu jakiś e, mapa czy coś, więc to bierzcie pod uwagę, ale też trzeba często poczekać.
Ej, a wchodzą.
Nie zdążyłem, no dlaczego Shift plus E kliknąłem?
To jest liga.
Ja pierdzielę, chciałem być sprytny. A dzisiejszy odcinek powstał dzięki Skinplace. Skinplace to strona, na której możesz sprzedać swoje skiny natychmiastowo. Cały proces jest bardzo prosty. Wszystko, co musisz zrobić, to logujesz się przez Steama, następnie wybierasz ze swojego ekwipunku skiny, które chcesz sprzedać, zaznaczasz opcję płatności, która ci odpowiada, wpisujesz swój portfel, no i oczywiście dodajesz kod KIFI, żeby dostać ekstra dwa procent bonusu do pierwszej sprzedaży. I gdy już to wszystko zrobisz, klikasz odbierz pieniądze, wysyłasz skiny i to wszystko. Teraz z nowymi zasadami Steama musisz poczekać osiem dni, żeby odblokować swoją wypłatę. Sprawdź pierwszy link w opisie filmu i pamiętaj o kodzie KIFI.
W dżungli, w dżungli.
Dżungla to jest na całej mapie.
Kongo T V.
Ajajaj.
O Boże, ej!
Ale się zesrałeś. A, bo to B.
Zielona, zielona trawa i jest twój skin zielony, to ja nie widzę się prawie, że.
Esza.
A mówią, że C S to nie pay to win.
No właśnie.
Tu jest jakiś zielony skin i nie widać go.
Tygrys ogólnie ma giga panie.
Dobra, ja
No niestety, pierwsza runda dla Tygra. Pamiętajcie, że na przykład jak kupicie Zeusa, to macie dodatkowy skill na Zeusie, nie?
O odpaleniu mocy.
O, dobra. Ja mam dobre.
Ja
Ja sobie poczekam na respie troszkę. Dobra, ruszam. Co tam się dzieje?
A bo ja siebie też leczę.
Stoimy.
Dobra, shift, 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 shiftem, no spoko. No ja
<laughs> Co to była za runda? Przestałem wszystko w jednym miejscu.
Dobra,
Dawaj, Luki, moim scoutem. No scope'a.
Tą, tą niebieską wodę może.
Aj, drużyno, musimy się wziąć w garść. trzech A, dwóch B.
Ja miałem w ogóle coś, że trzy razy więcej H P zadaję, więc...
Słyszę taktykę, idziemy.
Ja miałem regenerację i znowu w sumie mam regenerację.
Ej, kifi, kifi.
No.
Wtedy strzelaj.
Ty, ktoś mi broń przeładował.
Ej, laga dostałem.
Co to? Ej!
Co? E?
Ktoś się zamienił miejscami.
Ze mną się ktoś zamienił miejscami.
tak, Akurat jak się podsadzałem na, na tobie.
No.
Ja pierdzielę. Nie no, do zera, do zera.
No nie,
Czemu zawsze wybiorę nie tę drużynę?
najlepsze- Najlepsze jest to, a najlepsze jest to, że ja myślałem, że dostałem laga, a patrzę, jestem na drugiej stronie mapy.
Nie, no ja mam Wroga, bez sensu.
O, dobra.
A ja się regeneruję.
Ty, mocne.
Ej, nie, nie widać mnie? Nie widać mnie?
Nie, nie widać cię.
No, dawaj, dawaj.
<laughs> Kifi niewidzialność może?
Może. Może tak, może nie.
Właśnie.
Nie wiadomo.
Ej, wy chłopaki
Jest konektor, konektor dwóch. Dwóch na konekcie.
Dżungla.
Wchodzą, wchodzą.
Znowu A.
Wchodzą na A.
O, to ma być bomba.
Mam pakę na
Konie jest, chłopaki, uwaga. Konektor. Widziałeś na radarze, na radarze widziałeś z tobą. Na niewidce jest kifi w konie.
Nie!
Dobry radar, podoba mi się to.
Kurde. Myślałem, że na radarze też mnie nie widać.
Dżungla. Nie, widać, widać, widać.
Ej, dobra, ja akurat laga dostałem tej.
No nie może być tak do zera.
Nie może być do zera. Honorową, zróbmy honorową, szybko, a potem...
Nie będzie do zera.
Coś tam wygracie.
Nie będzie, nie będzie do zera.
O, dobra. Ej, chodź ktoś. Luki, Luki.
Gdzie? Gdzie?
Chodź tutaj. Tak, wyjmij broń.
O, uwaga, zamiana, zamiana.
Bądź gotów, bądź gotów.
Raczej Bera.
Uwaga!
O,
Ty gnoju! Uwaga, w apsach B jest. Idź przede mną.
Dobrze jest, bardzo dobry ruch.
O, się przestraszyłem.
Ej, Kif... Kifi to było dobre. To było dobre.
Tak, trzeba wykorzystywać
Było dobra, ale...
Cofnij, może under być.
takie taktyczne.
Uwaga, under.
A gdzie jest bomba w ogóle?
Na B sobie leży, odpoczywa. Na sajcie.
Ty właśnie, na sajcie.
Na środku sajta masz pakę.
Co to było? Mnie obróciło.
Ej, plantuję na B, chłopaki, dawajcie.
Obróciło cię, bo miałem taką moc jak coś.
Na dole gdzieś masz go.
A to jest trujący smoke!
Pod oknem jeden.
Ja mówię, czemu ja dostaję obrażenia?
Oj.
Aha.
Kuchnia jeden. A to lasty.
Dobrze.
Ja.
Gdzie ostatni?
Tak, granaty trzeba kupować, bo tam też są skille.
Kuchnia prawdopodobnie.
Jeden H P ma, obity jest.
Kurde.
Nice.
Nie no, dałem dziewięćdziesiąt pięć w cztery gościowi za W P, ale
Taka piękna runda była.
A ta zmiana dobra, ale się przestraszyłem i strzeliłem sam z siebie.
Dobra, ja mam, ja mam każdego na hita.
Ej, dobra, ej.
Dajcie mi na wida, dajcie mi na wida.
Kifi, ej, Kifi.
Aj.
No.
A ja takie one-shoty mogłem dawać.
Dżungla.
No ty tam...
Na C T.
Dobra.
Chyba będzie honorowa.
Beleży.
Dobrze, niech będzie, niech będzie.
Skacujcie mnie, skacujcie mnie.
Plant.
Nie!
Kurde, nie.
Co to ma być? Jak ja w ogóle umarłem?
Nie.
A Kifi, a ty widziałeś, ile miałeś H P?
Widziałem i chciałem... A, dobra, nie wiem, co ja chciałem zrobić. To było głupie.
W ogóle umarłem.
Ale on musiał mieć zwiększony damage, bo on cię szybko zone-shotował.
No tak.
Raz jeden pięć miałem, raz jeden pięć miałem.
Ja no... No to się źle trafiło akurat.
O czekaj, czarno mam, czarno mam.
Bo mam taką moc.
Ej, dobra, worek mam na głowie.
Co? Co to za moc, że worek na głowie zakłada?
A to...
Ja już się tobą zajmę, kolego. Ja
O, lekarz,
No i...
już się tobą zajmę.
dobra.
Aha.
Ja mamy lekarza w teamie, chodźcie tu wszyscy.
Bomba mid.
Oj,
Chodźcie do lekarza.
Ej.
dostałem mocno, dostałem mocno, spierdalam.
Panowie, do lekarza, do lekarza zapraszam.
Chodźcie do lekarza na midzie.
A my mamy jakiegoś lekarza, czy my nie mamy lekarza?
Ale dostajemy na łeb. Nie mamy.
Vincent, Vincent, chodź, tu, ma, tu jest lekarz, zobacz.
Mamy lekarza?
Zapraszam do lekarza. To jak coś, to wy, to wy strzelacie, a ja się, ja się healuję.
Ej, pałac jest, pałac jest, Kifi, pałac.
Ej, chodźcie, możemy, idziemy może tam po prostu w tego.
Idź, nice, idź. Ja się, ja się prawie czego leczę. Przy okazji ja już przebiłem fajny próg H P.
Sprawdźcie ktoś tutaj.
Pałac.
Co to mi się stało? Worek mam na głowie.
A, dobra, dobra, oślepiłem go.
<laughs> Też miałem. Też miałem. Dobra, i dawajcie, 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 short jest, short jest.
Też to miałem.
Jest.
No nie, <laughs> no nie, naprawdę spalił mnie.
Aj, padł.
Karma, dziadek, karma, dziadek.
Ja. Ach.
E, kuchnia?
O!
Jedną rundę, proszę, jedną rundę wygrajmy.
Nie, no Ja siedem H P zostawiam, jestem upośledzony.
No jaja.
Ej, chodź, chodźcie koło mnie, chodźcie koło mnie, to będziecie mieć bonusy pewne.
A, regenerację pewnie.
Ja po pięciu sekundach jestem niewidzialny na nożu.
O, dobra, dobra. no, no,
Uwaga, kon. Ej, no tepnął mnie ktoś, kurwa.
Ej, widać mnie? Widać, widać mnie.
No, co?
O, ty, ja, tego, tego na, na ninja nie widziałem, strzeliłem w tego drugiego.
Luki, wszystko w twoich rękach.
Ale, no widzisz, tutaj jest!
Ja.
Nie, no do swoich się nie strzela.
osiem zero, cóż za pogrom.
Nie no, niezbalansowane teamy, tam dwóch jest dobrych.
No, ale dobra, mam to samo, mam to samo.
I wymiana.
Mid, mid.
Nie, dobra, no to Vincent.
Ej, nie chcę tego. <laughs> Wymiana.
Co to jest?
Bier...
To, to dalej, bo mi niewidzialny.
Ej, to Za szafkę.
Bo mi niewidzialny znika.
Ej, bo to...
Ja do was, ja do was, ja z wami.
Dobra, mam.
Ej, paka jest, Ej, nie.
Mam. Paka A.
Nice, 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 Mamy dwóch typów z nożami fajnych.
Niedobrze, że splantowałeś. Co jest? Co tu się stało?
Stało.
Co tu się stało?
No co?
Ale kto trolla odwalił?
Proszę, proszę, teraz wygrajcie to. Jest! Honorowa runda! Dobrze.
Dobra, ej, jest.
Zaczynamy comeback. Zaczynamy comeback w tym momencie. Tylko to rozbrój.
Ej, ja nie wiem, serio, ja nie wiem.
Nam cały team zabił.
Ej,
Luki, Luki, Chodź, porozmawiamy sobie o czymś.
To tam.
A W P mi.
Jedną osobę, potrzebuję kogoś. Fioletowy.
Kto mi bronił
No.
Fioletowy, odwróć się. Dawko, dawko, wyceluj mnie, dawko.
Gotowy?
Mhm.
Oj! A wiesz, że miałem dokładnie...
Ty bomba C T.
Miałem dokładnie to samo, chciałem to użyć, ale fioletowy stwierdził, że ode mnie odbiegnie, nie?
Na rampie był jeden, jeden.
Uważaj do lewej, Nice.
Lewo, lewo, lewo.
O nie!
Kurwa, C T.
Jak ty już tam?
Widziałem cię, widziałem cię C T.
Bo to jest, map, to jest mapa T T, nie?
Ten perk jest dobry,
Po prostu.
Na pewno.
Tak, tak. E, Kifi, a ty jak losowałeś, to ty widziałeś, kto ma pakę?
Ej!
E, nie, nie, nie.
Dobra, mam blok.
Ja, to jest losowo.
Dawajcie rush B.
Ej,
Regeneruję wam H P, regeneruję wam H P jak coś.
Ej, dobra, ty Vincent, Vincent, Vincent. Chodź do mnie. Wceluj we mnie. Wceluj we mnie. Dobra, dobra.
O nie, nie, nie!
Leży, leży, leży.
Zamienili mnie, ale zabiłem ich.
Dobra, on też leży. Plecy, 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 apsy, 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 plecy.
Ej, do C T idzie.
No nie. Dobrze, dobrze.
Co to jest? Czemu tak biega?
Nice.
Przeładuj sobie może.
Też nie mogę w niego trafić.
On jest obity trochę.
A czekaj, ja mam takie coś.
Czas, czas.
Dobrze. Bardzo dobrze, wszystko w twoich rękach. Przeładuj.
No co jest?
Nie!
Jaki są tego
Dwóch za zero poszło.
Ej, dobra, ja regeneruję H P, ja, re ja regeneruję H P, co?
sto dwadzieścia pingu i się
Ej, stajmy wszyscy, jak regenerujemy H P tutaj.
Ej, zepsułem, uważaj.
Tylko żeby nas nie przyszli i wszystkich nie powybijali, bo będzie
No właśnie, o to chodzi.
Dawko, dawko, dawko.
Weź ktoś, no.
Chłopaki, runda prawdy, gdzie jesteście?
Puśćcie.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Nie, oni się gdzieś healują, ja idę ich szukać, mam to gdzieś.
Dawko, dawko, ja potrzebuję, żebyś ty kogoś zabił.
No nie!
To?
No i z mida, z mida, no!
Ole mam moc.
Mid, ale mam biało cały czas. Nie, no wie, nie wierzę w to. Tepnij mnie.
Całą, całą grę tylko... Dobra, czekaj, cicho, cicho, cicho.
Czemu prawy w plecy na hita nie zabił?
On cię, on cię chyba teleportuje czy coś. No.
Dzięki, dzięki.
Nie. Kurde, cwaniaki, no.
Jesteś martwy już.
Dziękuję, mi się kochane. Jak tam, jak tam terror spał?
Masakra, hamuwa, no.
Ale, no hamuwa to było z tym tepem, nie?
Jeszcze raz?
E, to się nie nagrało, jeszcze raz musimy, tylko w innych teamach.
Dobrze, no, no.
Odpaleni to byli, odpaleni to byli.
za.